Siemanko, ja jestem Straszny pięćdziesiąt pięć, a ze mną jest!
Nisko kartka.
A to jest nowa seria pod tytułem...
Skyblock.
Okej.
Tak. <laughs>
Okay. <laughs> Zaczęliśmy już tutaj trochę.
Tak.
Mm, głównie to przeze mnie. Ym, już tego nie widzieliście, ponieważ nie nagrałem za pierwszym razem głosu Miska Kartki. I po prostu... No wszystko tutaj, trochę już tutaj jest. I pierwsze zadanie to było yy, zbuduj generator kobla, już mamy.
Właśnie to.
Yy, ty czytaj drugie.
Ja... O. I tutaj, tutaj strasznie po drugiej stronie stoi kopie.
Nie kopaj. O, ja, ja tutaj stoję, o. I tak kopiemy sobie. Oj, lawa! <laughs> I jest stąd. <coughs> Dobra. Chodź. Czytaj drugie.
Drugie. Yy, powiększ wyspę. Trochę powiększyliśmy, ale no.
Trzecie. Trzecie. Zrób portal do, zrób portal do Netheru.
Czwarte, zbuduj domek.
Piąte. Podbij wszystkie wyspy.
Yy, szóste, znajdź sześć diaksów.
Diamentów. Siódme. Zbuduj ogromnego grzyba.
Yy, ósme, zrób nieskończone źródło wody. Tu piszę niesączone, ale dobra.
<laughs>
<laughs> Ja nie wnikam.
Ja nie mogę. Dobra. <clears throat> Dziewiąte. Zrób czterdzieści cegieł kamiennych.
Dziesiąte, zrób piec.
Jedenaste. Zrób wszystkie możliwe farmy.
Dwunaste, zrób mob grinder.
Trzynaste. Zrób fany monument.
Czwa- czternaste, zabij smoka.
Ha! Piętnaste. Baw się świetnie! O, o! Come on, dance, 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 dance. Na, na, na. Idziemy spać.
Dobrze.
Gdzie śpimy?
Daj mi łóżko.
Masz. Ha!
Nie!
<laughs> Ja chcę kwiatka przy łóżku.
Problemy masz.
Ja chcę mieć kwiatki przy łóżku. O, jest ładnie.
Chodź, tylko żeby nie spać teraz.
<laughs> Nie spadłem! Jej! Dobra, to co teraz robimy?
Dobra, dobra.
Na którą wyspę?
Wiem. Słyszysz, słyszysz mnie może?
Mhm.
Ale dobrze, bez żadnych tych echo?
Mhm.
Tak? No to nie wiem, ja jestem przewrażliwiona teraz.
Aha. Dobra, mm, może idziemy do netherowej wyspy, co? A może do tej piaskowej? Albo do, tej, do tego kloca kamiennego.
Ty kloca kamiennego widzisz.
No tam, patrz.
O.
Jakiś kloc kamienny.
No znowu widać! Nie, ja się zabiję, kurde.
Ale co widać?
A przyrzekał mi kolega, że nie będzie tego widać.
No właśnie, bo y, ta, ta mapa została stworzona przez naszego kolegę. Nie powiemy jakiego. Dowiecie się pod koniec tej serii.
Tak?
Tak. <laughs> Ym, a tam coś jeszcze jest. Ej, patrz, coś tam jest. Coś. Patrz, patrz, patrz. To chodź tutaj. Patrz, patrz, co tam jest jeszcze jest. Patrz, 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 tam, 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 tam. Co to jest? Kolejny klocek szkła. O!
Dobra. Ja nic nie widzę, ja mam włączone T T.
A ja mam na... Czekaj, ja mam na... Daleką. To ja wezmę sobie na normalną. O! Nie widać. Ej, patrz.
Oj.
Ej, nie widzę tego kloca teraz. Bo mam na, bo mam na normalną.
Ja... Daj na normalną, bo wtedy nie będziesz miał takich lagów.
No i na normalnym nie widać tego klo- tych dwóch kloców.
A ja widzę. I tak tamtego.
Nie widzę.
<laughs>
Dobra, to idziemy do tej wyspy, nie? Albo nie.
Albo może, nie wiem, pos postanówmy coś moje.
Budujemy domek, buduj... Nie.
Tak, co pierwsze zrobimy? Może piec, co? Mamy tyle kobla, że ja pierwszy.
No właśnie. Ja już robię. Zbij, zbij tabliczkę.
To dobrze. Gdzie to jest? Jest.
Mm, dobra. Nawet byliśmy już dwa, dwa zadania. Uuu.
Okej.
A właśnie, ym, pokażę wam, że to nie są cheaty z tą wodą. Ym, ponieważ widzicie, tu jest rozlana woda, która leci tu, tutaj, tu i w dół.
No.
Więc jakby są takie jakby y, mini dwa źródełka, tak naprawdę są, to jest jedno źródełko. Się postarałem przy tym, a pięć minut robiłem, a to ja już kopię.
<laughs>
Ja w sumie też mogę trochę. Dobra.
Ja się ciebie boję. <laughs> Nie no.
Następne zadanie, jakie możemy zrobić, to powiększmy wyspę, co?
No dobra.
Ja biorę jeden stack, ty bierzesz drugi stack i powiększamy. Mm, wiesz co? Może...
Żeby to było tak ładnie. Wiesz.
No wiem.
Jak na otwarciu kwadratowej masakry trzy.
Cicho, ty się nie znasz. Oj, widzę trochę tego klucza. Dobra. <clears throat> Po, po, seria z strasznej Kokardka Świat na razie będzie zawieszona, nie? Bo tam się dzieją budowy.
No. Ze względu na problemy, bo gdy weszliśmy na serwer, y, jakoś tak dziwnie mapa się cofała. Mi, nie wiem jak strasznemu, ale mi się jakoś dziwnie mapa cofała, więc no.
No, ty miałaś, ty miałaś lagi pewnie.
Tak, i została zawieszona ze względu na te lagi.
Na budowy i na lagi i ogólnie. I, i ten serwer jest tak właśnie tak samo przeznaczony na niską kartkę i strasznego, jak i Skyblocka. To jest jeden ten sam serwer. Nie mam kobla. <laughs> Podziel się posiłkiem.
Czekaj, dam ci. <laughs> Patrz, ej, straszny, aport.
A, mm, calutki tak. O, mam sadzonkę, ha.
Daj mi te. Bez komentarzy.
Idziemy, idziemy. Patrz, jakie fajne ku kuleczka. O. Patrzcie, widzicie taką kuleczkę? Uuu. Idź stąd. Moja kulecka, moja kulecka.
Abym cię teraz tak fajnie zepchnęła. Ciech.
A, ale wy... właśnie tyle razy chciałem się zepchnąć, ale zapomniałem, że wyłączyłem.
Nie no, nie włączaj.
Dobrze. Miałem, tak, miałem takie plany. A? Choroba, choroba teraz przyszła? Nie mogła wcześniej, gdy gadaliśmy. Ja się już trochę wyleczyłem.
Właśnie, chciałam wam powiedzieć, jakby, jakby, jeż, bla. Jeżeli będziecie słyszeć u mnie jakieś pukania czy coś w tym stylu, to u mnie jest remont i dla te, dlatego.
U twojego wuja, tak? W tym pokoju?
Tak.
Aha. A, wiem co on... On tak, już sobie przypomniałem.
Taki burżuj.
O Boże. Skończył mi się kobel.
Ja to przerobię na deski. Wuja, ciszej tam.
<laughs> Skończył mi się kobel. Ja tu kopię. Ty tam se rób co chcesz, ja tam se kopię. No trochę cicho, mów coś.
<laughs>
No idź mi stąd!
Mam jednego kobla.
Wow. Sprawdź w wodzie, czy mi tam nie wpadło.
Weź mi daj trochę kobla.
Mm.
Tak, żygaj, żygaj, żygaj.
A, ukradłem ci pięć. Chodź. Mmm, jakie to dobre. <laughs>
Hmm, smakowita.
Smakowite.
Yy, czekaj, jednego grasa zostawimy, a resztę zamienimy na... Ła!
No na kobla. Ała, lawa. No na kobla.
La la la, la la.
Trzeba zostawić ten ym, dirta na farmę. Ej, właśnie, bo patrz, bo tu jeszcze jest jeden poziom tutaj, pod tym, nie?
Wiem, ale uważaj, bo gdzieś można spaść.
Nie, chyba tam nie ma dziur. No i przepraszam.
Czekaj, te, tego grasa zostaw, tego tutaj.
No, ogólnie tak, pod tym są takie jakby schronienia, żeby nam kobel nie uciekał, ponieważ za pierwszym razem nam y, ten, to, to, to coś uciekało i mieliśmy, mieliśmy focha na niego, więc stwierdziliśmy, że pójdzie do szkoły wojskowej. O czym ja w ogóle mówię?
<laughs> Ja nie wiem.
<laughs> Lol.
Się tak słucham i what the fuck, o co ci chodzi?
E, o, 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 muminki.
O, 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 P O.
La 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 go. <laughs> Bigos, bigos, bigos.
Nie śpiewaj tych przeróbek.
Ogólnie to miałaś do mnie dzisiaj przyjechać. Fochnij cię.
No nie?
Nie, haha.
Tak, miałeś z mnie przyjechać. Ale twoja głupia choroba przyszła.
Tak.
Byś coś tam... <clears throat> Byśmy razem sobie porobili na tym serwerze. U mnie.
Co? Może... Yy, obu?
Tam kobel jest w skrzynce.
Wiem, może go przepalę i zrobię stone'a i zrobię sto, stone bricki, co?
czterdzieści to jeszcze nie zrobisz.
Nie, czterdzieści nie, ale z tego stone bricku będzie, zrobiłem sobie domek.
No. Ej.
Poczekaj, wiesz co? Zróbmy cięcie. Zróbmy cięcie, ja idę na obiad.
Okej. Wracamy. Siemanko, witam, witamy was z powrotem.
Po długiej przerwie.
Tak, dla was, dla nas długiej, dla was to sekunda. Jezu, bym spadł. <laughs> To jest straszne.
Czekaj, ja... Ja powiem. Nie ma echa?
Ja, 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 ja zrobię grzyba. Patrzcie, jak się, jak czaruję grzyba.
Czekaj.
Czaruję, patrzcie. Zielone czaruje, czaruje, czaruje. I BUM!
<laughs>
Co ty robisz?
O.
Z tego domek ma być taki drugi. Albo nie, dobra.
Mamy, ej, mamy parasol.
<laughs> Na to samo wpadłem.
Idziemy spać dalej.
<laughs>
Czekaj, żeby nie było. Ty gwałcicielu, idź stąd.
Dobra, już nie będę.
Kładź się już.
Idź ty pierwsza. Ja się boję.
Do łóżka.
Nie. Nie. Ty pierwsza.
Masz lampkę, żeby się nie bał.
O, to idę spać. Czemu ty pływałaś w lawie?
E, bo, bo nieważne.
I czemu wypadłaś ze świata?
Zimno mi było.
<laughs> Zimno mi było.
No co, w lawie się wykąpać nie można?
Nie.
Masz problem.
Idziemy ci. <laughs> Jak to brzmi? Ja robię farmę.
Jaką?
Normalną.
Właśnie, powiemy to ludziom, co wpadliśmy na to z tymi poziomami?
Tak. Ty mów. Bo ja się, bo ja się boję.
Dobra. Wpadłam na taki pomysł, że ta, te, te zadania zrobimy w tym odcinku. Znaczy nie wiem, czy wszystkie, ale zrobimy. I później będzie poziom drugi i bardziej będzie rozbudowane to wszystko. Masz, bo spadnę.
No mów, mów, mów.
No już skończyłam.
<laughs> Chciałem kilofem orać.
<laughs> O Boże.
Daj mi być. Ej, czemu ja tego nie mogę przerobić? A bo to trzeba zniszczyć.
No a! What the fuck, zobacz.
A, mamy sześć. Mamy sześć.
Ej no, wodę, wodę, chłopie. Nie wpadłeś na...
A skąd wyczałeś wodę? Ej, idealnie. Ej, skąd to jest woda? <laughs> What the fuck?
What the fuck?
Y... Do widzenia. Twoja wina.
To nie ja.
Co?
To ksiądz.
Jaki ksiądz?
O.
The fuck? O czym ty gadasz? Ała! Ej, ja się palę w lawie! Ratunku!
Jest! Try to swim in lava.
Ej no! Głupi kobel!
Chodź, gdzie ty jesteś?
Ej, drzewo zniszczyłaś. Napra naprawię.
Masz, masz!
Naprawię drzewo!
Zostaw!
<laughs> O nie! Moja motyka! Mam moc.
<laughs> Ej, skąd tutaj jest woda? What the fuck?
Ale przynajmniej się najadłem.
Okay.
Została nam mączka kostna, nie?
Nie wiem, rozbijać drzewo?
No pewnie. Czary mary, czary mary, czary mary.
Nie chcesz.
Lubię czarować.
Patrzcie, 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 jaki cheater, patrzcie.
Skończyła się!
<laughs> Wiedziałam, że się skończy.
Mam jeszcze dwie kości, cicho.
Kurde.
Ha! Czary mary, czary, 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 czary. Ha!
Jaki cheater, widzicie? Widzicie? To jest cheatowane. Usuniemy to.
Nie! Moje, moje, moje. Mówię ci, byś zniszczyła tabliczkę.
Lataj.
Wiem, ja chcę, ja chcę kobla.
Nie dostaniesz. <laughs> Co robisz?
Idę.
<laughs>
<laughs> Jestem jak Michael Jackson i tak, idę tak tyłem.
Gdzie idziesz?
Co?
Gdzie idziesz?
Do nieba?
<laughs> Tak, ty do nieba, no.
No?
Nie, nie idź, nie idź do tamtej tej wyspy.
Wątpisz? Dlaczego nie? Chcę, chcę wiedzieć, co jest w klocku.
No bo tam... Chłopie, dobra. Dobra, jak cię zabiją, to nie moja wina.
A skąd wiesz, że to mnie zabiją?
Bo mi kolega mówił. Frajer.
Ej, tam jest Mossy Stone. Idę tam!
Tak, życzę powodzenia.
Mossy Stone, ja biegnę jak głupi.
Patrzcie, patrzcie, jaki debil, patrzcie. Optifine'a nie mam, kurde. Jabłko sobie zjem.
Cześć, mamo!
Tak.
Cześć! Ej, czemu ja jestem Steve'em? The fuck?
Zaraz wracam, robię cięcie. Jestem z powrotem, bo mój...
Siema, jesteśmy z powrotem.
Okej, z powrotem, bo mój tatuś zaczął gadać. Tak. Mój tatuś, który się lubi drzeć. Więc jakbyście go słyszeli, to sorry. Um, ależ to interesujące. No kobel się skończył. <laughs>
<laughs>
Nie, Tomku, zboczeńca tutaj są. Uuu. Goni mnie! No nie!
Jaka dziewczynka. <laughs>
Moja motyka!
Co za idiota.
Ty gnoj! Wystraszyłaś mnie!
Ja?
Łaś.
Łeś.
Łaś.
Dzięki. Nie, ja się... Ja... Nie no, wypisuję coś z tego interesu. Nie, kurde, nie.
Okej, do widzenia.
Okej.
No, spoko.
Dzień dobry.
Pokazałaś im serwa. Ale w sumie tak jest whitelista.
Sponsorem serwera jest K C.
Nie, sponsorem serwera jest straszne pięćdziesiąt pięć.
<laughs> Nie, czekaj, to jeszcze raz. Sponsorem serwera jest twoja stara.
Ha!
<laughs> Łysowan?
Ej, powiększy, powiększyliśmy wyspę, to już możemy to zbić.
Czy no nie do końca. A, dobra. Ale żeby była lepsza, a nie kurde takie na odpieprz.
Za późno. <laughs> Idę kopać. Yy, ty w ogóle wiesz, ile trwa ten odcinek?
Eee, eee,
To już może skończymy.
nie.
Tak, i za chwilę nam dajemy drugi odcinek.
Dobra, to dziękujemy, komentujcie, subskrybujcie.
Ale jeszcze... Nie! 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 I nie! No chyba też komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się żegnam. Cześć! No to co jest z tym melonem?
<laughs>
Dobra, to się z wami żegnam. Cześć, pożegnaj się.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pójdźcie na strasznego kanał i na mój.
A, nie, nie. A czekaj, tak, tak, tak.
Czenia narka.
Nie!
Za...
Nie! Cześć! Cześć! Wii! Wii!
Wiesz, że się nie załapałeś?